Witam w kolejnym odcinku z Dying Light. Dzisiaj kwarantanna. Tutaj G S sto dwadzieścia pięć. Przechodzimy kwarantannę. Zobaczymy. Chyba na tym piętrze już nie, to już wyżej jest. To idziemy wyżej. O, żeby zabić zombiaki. Tutaj trzeba otworzyć, wystarczy zwykle otworzyć. Dobra, tu jest kolejny zombiak. I tutaj kolejny, dobra. Tutaj jeszcze są jedni, drugi. Dobrze. Tutaj jeszcze jest pewnie jeden, tak, tutaj jest jeden. I ostatni jest pewnie za, tak, za tymi drzwiami jest. Dobrze. O, tu jeszcze więcej jest. Dobra, tutaj jeszcze są. Tutaj jeden, drugi i za tymi drzwiami. Ostatni chyba już. Trudny zamek. Trzeba otworzyć te drzwi. O, jest. Otwarte drzwi. I tu jeszcze ostatni został. Dobrze, pokonany. Dobrze. I to wszystko w tym odcinku. Żegnam się. Cześć.